Uwaga, uwaga, to jest Piotr Szybilski, największa polska gwiazda.
Just giving, you know, just giving the fans the opportunity to see the new, you know, the new Anwil team coming out and playing. So that's about it. You know, just we gonna go out there and show them a good time and hopefully pull a win out, you know, even though it's preseason, but, you know, just hopefully get a win and, you know, show everybody what to expect this season.
Jesteśmy na rozgrzewce przed meczem pożegnalnym Andrzeja Pluty. Mnóstwo chłopaków z reprezentacji, chłopaków, z którymi grałem. Naprawdę bardzo fajne uczucie spotkać się z nimi w tym roku, w te wakacje po raz pierwszy na parkiecie, dlatego a, liczymy na dobrą zabawę. Oczywiście i na, na godne pożegnanie Andrzeja. Niestety pobyt w Anwilu jest bardzo groźny. Pierwszy asystent e, trenera został wyeliminowany z gry. Marcin Gortat w koszulce Anwilu Włocławek.
Miasto, co żyje koszykówką, pewnie czujesz to po prostu.
Andrzej, powiedz mi, a jakie odczucie po dzisiejszym a, ostatnim spotkaniu?
No niesamowite, no już opowiadałem tutaj e, niejednokrotnie, że, że był to taki emocjonalny bardzo spotkanie, podsumowanie całej mojej kariery i jednak przez te dwie godziny nie idzie podsumować aż dwudziestu lat, ale jednak e, czy stojąc, czy siedząc na ławce, gdzieś tam myślami byłem właśnie od początku do końca i na pewno się wzruszyłem i jak ta koszulka szła pod dach, e, wtedy tak samo uświadomiłem sobie, że faktycznie kibice mnie docenili, miasto mnie doceniło, wszyscy mnie docenili za to, co zrobiłem do Włocławka. Myślę, że jest to dla sportowca, jak dla mnie, najważniejsze.